Cześć! Partner dzisiejszego odcinka to Surfshark V P N, dzięki któremu możemy bezpiecznie korzystać z sieci. Tak jakby to była nasza prywatna sieć. Po pierwsze, nikt nie będzie Cię podglądał, co będzie szczególnie ważne, jeśli korzystasz na przykład z publicznego Wi-Fi. A po drugie, możesz omijać cenzurę i wybrać, z jakiego miejsca na ziemi aktualnie wirtualnie klikasz i obchodzić różne ograniczenia w oglądaniu na przykład filmów dla różnych krajów, czy też kupować taniej bilety na samolot. Zabezpieczyć możesz praktycznie wszystko: Androida, iOS-a, Windowsa, Linuxa, Chroma, Firefoxa, Xboxa, PlayStation, Apple T V i tak dalej. I co ważne, wszystkim, wszystkim komu ufasz. Czyli z jednego konta możesz zabezpieczyć urządzenie dla całej rodziny. Jest też rabat. Na stronie Surfshark Deals łamane przez Zachar off, link znajdziesz w opisie, znajdziesz osiemdziesiąt trzy procent promocji i trzy miesiące gratis na hasło Zachar off. Zapraszam.
Witajcie widzowie kanału Zachara. Oglądając Zachar off poznajecie ciekawe samochody i ciekawych ludzi. Wszakże forma tego kanału zakłada prezentację auta przez jego właściciela. Nie każdy jednak czuje się komfortowo przed kamerą, a niektórych aut wprost żal nie przetestować. Tak jest i w tym przypadku. Za mną stoi jeden z najciekawszych samochodów, jakie gościły do tej pory na kanale, a jest to amerykański full size S U V G M C Yukon w najbogatszej odmianie Denali, w ro-, powiększonym nadwoziu X L i z napędem na cztery koła. Badge Engineering nie jest niczym nowym. W Europie znamy go chociażby w grupie Volkswagena, gdzie samochody są bardzo do siebie podobne, e, korzystają z tych samych komponentów. W Ameryce jednak znane jest to od dużo dłuższego czasu i posunięte jest do takich granic, że w zasadzie samochody często różnią się tylko i wyłącznie znaczkami. Podobnie jest w przypadku tego samochodu. Jego bogatszego brata znamy bardzo dobrze z amerykańskiego kina. Jest to Cadillac Escalade, który w wersji pick-up nazywa się Escalade E X T, a ubożsi bracia z koncernu G M, czyli Chevrolety, Tahoe, Suburban, ewentualnie pick-up Silverado, również są samochodami bardzo do tego auta zbliżonymi. G M C również ma swojego pick-upa, wtedy nazywa się on Sierra, a właśnie jeżeli już byśmy mieli skupić się na tym, jak te samochody się między sobą różnią, no to linia boczna jest praktycznie taka sama. Główne różnice znajdziemy w przodzie, inne są lampy, inny jest przedni zderzak, z tyłu nieco inaczej zaprojektowane są lampy. Ten samochód to prawdziwy ogrom, ledwo mnie za niego widać. Ma dwa metry szerokości, dwa metry wysokości i ponad pięć metrów siedemdziesiąt centymetrów długości. Przy takich gabarytach oczywiste jest, że pod maską musi się znaleźć odpowiedni silnik. I tutaj General Motors daje nam wybór. Możemy mieć albo silnik V osiem, albo silnik V osiem. Najmniejszy dostępny w tym modelu motor miał cztery i osiem dziesiątych litra pojemności. Największy właśnie taki jak widzimy tutaj to sześć i dwie dziesiąte litra Vortec. I wydawać się może, że to całkiem spora pojemność, ale w poprzedniej generacji największy silnik miał aż osiem i jedną dziesiątą litra. Takie gigantyczne silniki montowane są w full size S U V na rynku amerykańskim. Bez względu na to, czy mamy do czynienia z Chevroletem, z G M C czy z Cadillaciem, pod maską z grubsza mamy te same silniki, różnią się one mocą, co podyktowane jest bądź to inną mapą wtrysków, bądź po prostu trochę innym dolotem powietrza. Oczywiście ten największy silnik sześć dwa w Chevrolecie w ogóle nie występuje. Jest on zarezerwowany właśnie dla tej najbogatszej odmiany G M C oraz dla Cadillaców. Legitymuje się w zależności od źródeł mocą trzystu osiemdziesięciu koni, ale niektóre źródła podają również czterysta, czterysta trzy konie. Przypuszczalnie wynika to z, ze sposobu przeliczania tych amerykańskich horsepowers na nasze europejskie konie mechaniczne. Ta pojemność i moc to w istocie bardzo imponujące parametry i dzięki właśnie nim ten ważący ponad dwie i pół tony słoń jest w stanie rozpędzić się do setki w około siedem sekund. To naprawdę całkiem niezły czas.
W Polsce ogólnie przyjęła się taka geneza, że auta z Ameryki muszą być uderzone lub y, bardziej lub mniej uszkodzone, ponieważ są wtedy tańsze. W tym przypadku mój samochód został również kupiony na aukcji. Jest kupiony tak zwany theft recovery, czyli został odzyskany po kradzieży z ciepłego stanu Kalifornii, więc rdzy raczej tutaj nie uświadczymy, chociaż auto ma trzynaście lat. Jest bezwypadkowy, co zostało sprawdzone w Carfaxie. Jedynie uszkodzone było elementy w środku, czyli kierownica, tak zwany cup holder i popielniczka w środkowym tunelu. Później, po przyjeździe do Polski, okazało się, że z silnikiem są pewne problemy, ponieważ gubi tak zwane ciśnienie na, na ciepło. To jest właśnie fajne w Chevrolecie i w innych full size'ach amerykańskich, ogólnie w amerykańskiej motoryzacji, że te samochody posiadają na desce rozdzielczej wskaźniki ciśnienia oleju, więc można szybko zdiagnozować, czy coś jest ok, czy nie. Okazało się, że problem był w tym, że został wytarty wałek rozrządu i po prostu gdy silnik, silnik się nagrzewał, olej się nagrzewał, tracił swoją, że tak powiem, lepkość. Silnik po prostu tracił e, ciśnienie i wypadały zapłony, szarpało go. Jak się później okazało, musiał przejść tak zwany malutki remoncik DENALI. Skąd pochodzi nazwa DENALI? DENALI jest to najwyższy szczyt pasma gór YUCONu. General Motors uznał to za najwyższy stopień wyposażenia YUCONa, jaki był dostępny. Pakiet DENALI potrafił kosztować nawet trzydzieści do czterdziestu procent więcej niż podstawowa wersja YUCONa z najsłabszym silnikiem, z najsłabszym wyposażeniem i z najsłabszymi napędami. Wersja DENALI posiada silnik sześć przecinek dwa litra i sześciostopniową skrzynię automatyczną, która jest polepszoną względem poprzedników, ponieważ w poprzedniej generacji G M T osiemset występowała skrzynia cztery L sześćdziesiąt E, która jest uznawana za jedną z najbardziej awaryjnych i najgorszych skrzyń automatycznych General Motors. Jedyna i chyba najważniejsza modyfikacja, którą każdy fan amerykańskiej motoryzacji powinien przeprowadzić, to zmiana wydechu. Oczywiście wszystko w granicach rozsądku i norm europejskich. Zostały też zakupione felgi dwudziestodwucalowe oryginalne z, z tej samej generacji Escalade'a. Z innych modyfikacji, co planuję zrobić w tym samochodzie, no to najważniejszą modyfikacją jest chyba przeróbka tego samego samochodu na hybrydę, czyli założenie gazu, co w najbliższym czasie się na pewno stanie, zważając na spalanie tego samochodu.
Tuż przed tym, jak ruszyły kamery, zdaliśmy sobie sprawę jeszcze raz z tego, jak ogromny jest to samochód. Kuba bowiem musi stać, kręcąc to, co się dzieje we wnętrzu, a nie kucać, jak w przypadku europejskich normalnych aut. A samo wnętrze też jest przeogromne. Mimo tego, że przednia szyba jest dość pionowa, to nie ma szans, żeby do niej sięgnąć. Deska rozdzielcza, co od razu widzicie, pokryta jest takim miękkim tworzywem. Ona oczywiście pod spodem jest twarda, a to jest typowe dla samochodów, które przyjeżdżają z ciepłych stanów, takich jak właśnie ten samochód z Kalifornii. Deska po prostu, żeby zabezpieczyć ją przed pękaniem, została przez pierwszego właściciela pokryta takim dywanikiem i on został. Czy to się komuś podoba, czy nie, to już jest kwestia indywidualna. Myślę, że jest to zawsze dobry sposób na zabezpieczenie auta.
Uwaga, ważny komunikat. Dokładnie to Audi Q siedem trzy zero T D I Quattro, które widzicie teraz na ekranie, wygra jedna z osób, która w zeszłym roku między styczniem a czerwcem kupiła polisę dzięki porównywarce Mubi kropka p l i do dziesiątego czerwca tego roku przedłuży ją również na Mubi. Kwalifikujesz się? Link konkursowy znajdziesz w opisie. Zrób kalkulację, przedłuż swoją polisę na Mubi i trzymam kciuki, abyś to ty wygrał ten samochód. A jeśli jeszcze nie kupowałeś w Mubi, nie martw się, będą kolejne konkursy. Kup tanio polisę na mubi kropka p l łamane przez Zachar, odbierz swoje sto pięćdziesiąt złotych cashback, a nagroda następnego konkursu może być twoja. Linki w opisie, zapraszam.
Reszta wykończenia tutaj również jest amerykańska, czyli oczywiście wszędzie mamy plastik, drewniany plastik nawet. Natomiast tu, gdzie wsadzamy nasze cztery litery, jest gruba, bardzo taka solidna skóra. Na podłokietnikach również są one dość twarde, minimalnie się uginają, więc myślę, że w trakcie jazdy nie będą dokuczały, ale na pewno nie jest to jakiś tam poziom miękkości, żeby ten palec się głęboko tutaj zapadał. Samych schowków w tym samochodzie jest wręcz niepoliczalna ilość, zaczynając od tego dużego schowka przed pasażerem, poprzez tutaj dwa schowki, zwróćcie uwagę, one tutaj się kolorystycznie nie zgrywają, to jest jeden z elementów, które w tym samochodzie musiały być po prostu dołożone z powrotem, bo zaginęły podczas kiedy ten samochód przeżywał swoje przygody za oceanem, o czym opowiedział nam już właściciel. Natomiast mamy jeden schoweczek, dwa cup holdery, ogromny wręcz, wyglądający jak mała lodówka schowek pod tym centralnym podłokietnikiem. Jak chodzi o wyposażenie tego samochodu, to również nie możemy tutaj mieć jakichś szczególnych zastrzeżeń. Nie widać po nim na pewno, że ma aż trzynaście lat, bo na desce rozdzielczej znajdziemy dosyć duży ekran, który obsługuje między innymi nawigację, ale też, co istotne przy tych gabarytach, tylną kamerę cofania. Jest czterostrefowa automatyczna klimatyzacja, dwa gniazda dwanaście woltów, no U S B to chyba jeszcze nie do końca ten czas.
Nie wystaje żaden ekran powyżej deski rozdzielczej, dzięki czemu jedyne, co widzimy przed szybą, to ogromna maska skrywająca tą potężną V osiem. Dookoła samochód jest całkiem nieźle przeszklony, więc na widoczność też tak do końca nie możemy narzekać. Oczywiście w momencie, kiedy przyzwyczaimy się do tego, że siedzimy w takim trochę, powiedziałbym, siedem cztery siedem wśród samochodów. Bardzo wysoko i mamy bardzo dużo blachy wokół siebie. Tańsi bracia tego samochodu spod znaku Chevroleta mogą oferować osiem, a nawet i dziewięć miejsc, o ile dobrze pamiętam, czyli trzy z przodu, trzy w środku i trzy w bagażnikowej części. Tutaj, jako że jest to najbogatsza odmiana Denali, mamy dwa osobne fotele bucket seats, jak to Amerykanie mówią, z przodu, również dwa w środkowym rzędzie i podwójną kanapę z tyłu. A ten fotel, tak jak w tym momencie siedzę sam za sobą, oferuje naprawdę bardzo dużo miejsca. Tutaj brakuje mi palców u dłoni, żeby, żeby się do tego siedzenia kierowcy zbliżyć. Nad głową również mam ponad dłoń wolnego miejsca. Fotel ustawiany jest oczywiście w kilku płaszczyznach, do tego mamy tą dwustrefową tylną, czyli cztero w sumie strefową klimatyzację, podgrzewane te fotele, a w wypadku tej wersji limitowanej również mamy tutaj jeszcze ekran telewizora. Może niekoniecznie tak do końca dzisiejsze wyposażenie, ale fajnie mieć świadomość, że coś takiego jest. Możemy sobie chociażby podpiąć tutaj jakąś konsolę i dzieci w trakcie dłuższej podróży mają co robić. A jaki jest komfort w trzecim rzędzie? Sprawdźmy, czy uda mi się usiąść za sobą, za sobą, za sobą. I teraz pytanie, jak dostać się do tego trzeciego rzędu? E, czy mamy jakoś ręcznie złożyć ten fotel? No nie, bo jesteśmy w wersji Denali. Na słupku zaraz za tylnymi drzwiami jest przełącznik, który naciskając składamy ten fotel i możemy swobodnie wejść do trzeciego rzędu. W trzecim rzędzie bez zaskoczenia oczywiście jest tu tutaj trochę ciaśniej niż w środkowym czy z przodu, ale nadal nie jest źle. Moje kolana dotykają wprawdzie oparcia tego środkowego siedzenia i nie bardzo mam co zrobić ze stopami, bo albo jedną, albo drugą wsadzę pod siedzenie, a drugą muszę mieć z jednego lub drugiego boku. Nad głową natomiast nadal nie brakuje miejsca, bo zwróćcie uwagę, że podsufitka tu w tej części bagażowej podnosi się nieco. Dach również jest tak jakby kierujący się delikatnie ku górze w tylnej części nadwozia z zewnątrz, więc na przestrzeń tak do końca narzekać nie można. Tylna klapa testu dwumetrowca pewnie by nie przeszła, bo tutaj już niewiele zostaje, natomiast ja przy metrze osiemdziesiąt się pod nią spokojnie mieszczę. No a jest również bardzo duża, więc w przypadku takiej niepewnej pogody zawsze można pod taką klapą na przykład test nagrać. Bagażnik przy nawet rozłożonych wszystkich siedzeniach nadal jest gigantyczny. Ja stojąc przy samym zderzaku ledwo sięgam oparcia tego trzeciego rzędu siedzeń. Każde z tych siedzeń, tak jak widzicie, można poskładać, a można je również całkiem zdemontować, uzyskując tutaj wręcz prawie że ciężarową przestrzeń ładunkową.
Jeśli zacznę swój wywód od tego, że kocham samochody amerykańskie, to część z Was zacznie już sobie myśleć tak, no o jakim aucie by nie opowiadał, to on go kocha, to mu się podoba. No właśnie nie o każdym, nie o każdym i są pewne marki, pewne samochody, o których bym tego nie powiedział, ale samochody amerykańskie mają coś w sobie. Może nie jest to taka miłość absolutna, nie jestem, nie wiem, Richardem Hammondem, ale naprawdę doceniam to, w jaki sposób Amerykanie myślą o samochodach. Rozumiem to, że samochód musi być wielki, że musi mieć wielki silnik i bardzo się z tym zgadzam. Uwielbiam, kiedy jest pod maską coś, co nie przypomina kartonu mleka, coś, co nie potrzebuje dziesięciu turbosprężarek, żeby ładnie przyspieszać. W ten samochód setkę robi w siedem sekund, a waży dwie i pół tony. Przecież tego nie da się zrobić żadnym turbo doładowanym młynkiem do kawy. To musi być motor i ten motor tutaj jest. Do tego jest automatyczna sześciobiegowa, nie chcę powiedzieć leniwa, bo współcześnie już nawet te zwykłe hydrokinetyki nie są leniwe, ale jest ta hydrokinetyczna klasyczna skrzynia automatyczna, która w niewymuszony sposób sobie te biegi zmienia. Zresztą słychać to, myślę, bardzo dobrze, mimo tego, że samochód jest całkiem przyzwoicie wyciszony jak na, jak na motoryzację amerykańską. W tym samochodzie czuję się trochę jak w samochodzie dostawczym, ale z zdecydowanie podniesionym poziomem komfortu. To znaczy siedzimy praktycznie na wysokości Mercedesa klasy V czy też Mercedesa Vito. Tyle, że przed nami jest mały samochód osobowy i dopiero samochód się kończy. Za nami przestrzeni jest właśnie dokładnie tyle, co w małym aucie dostawczym, a to wszystko zawieszone jest na bujanym wręcz, no takim jak łóżeczko dziecięce samochodowym zawieszeniu. Fantastyczne uczucie. Jazda tym samochodem to naprawdę jest komfort ponad wszystko, a do tego dźwięk V osiem. Skrzynia teraz właśnie dojeżdżam do drogi głównej, skrzynia teraz właśnie redukowała. Zatrzymaliśmy się. Żaden start-stop nie wymusza na tym potężnym silniku zatrzymania. On sobie bulgota, oczywiście zużywając nieprzyzwoitej ilości paliwa przy tym, dlatego też pewnie właściciel planuje założyć tutaj gaz. Na jego miejscu zrobiłbym dokładnie to samo. O, dźwięk silnika, coś fantastycznego. V osiem. Coraz mniej tych silników. Fajnie, że jeszcze są. No i oczywiście ta kultura pracy V osiem amerykańskiej to jest coś zupełnie innego niż kultura pracy V osiem europejskiej. To są inaczej zaprogramowane silniki. W tych amerykańskich mamy właśnie ten bulgot, który wynika z innego, z innej kolejności zapłonu cylindrów. Nie chcę tutaj się wymądrzać, jakichś inżynierskich wywodów wprowadzić. Na pewno jesteście w stanie znaleźć sobie na ten temat inny filmik w YouTubie, który dokładnie wytłumaczy tą różnicę.
Generalnie wygląda ona tak, że silnik w Zacharowym Seku pracuje tak, a silnik w tym samochodzie pracuje tak. Czy jadąc tym samochodem czuję, że jadę wielkim autem? Tak. Czy sprawia mi to problem? Nie, ponieważ na zewnątrz są ogromne lusterka, w których widać cały bok tego auta. Mamy kamerę cofania, więc przy parkowaniu też problemów nie ma, o ile znajdziemy wystarczająco długie sześciometrowe miejsce parkingowe. Zakręty? No, jakoś myślę, że chyba test łosia tutaj może być niezbyt oczywistą, niezbyt łatwą sprawą. Jeszcze został mi jeden teścik, który chcę zobaczyć. Hamulce. No, nawet hamuje. Amerykańskie samochody znane są z tego, zwłaszcza te amerykańskie samochody z amerykańskiego rynku, że ich hamulce nie do końca trzymają europejski standard. Do tych, przy tej masie auta, myślę, że nie można mieć większych zastrzeżeń. Teraz spróbuję zrobić test łosia. Jadę pięćdziesiąt oczywiście kilometrów, pamiętam, że tu jest licznik w milach, trzydzieści mil na godzinę. Boże, co tu się dzieje? On naprawdę kierunek jazdy zmienił. Tutaj oddać trzeba zasługi tym dwudziestodwucalowym felgom od Escalade'a, ale udało się. Nawet bym powiedział, że zdarzają się samochody europejskie, które tak tego testu nie są w stanie przejść jak ten amerykański smok. Opowiedziałem Wam dzisiaj, jak duży to jest samochód, jaki ma wielki silnik, ile ma miejsca w środku, jakie ma bardzo współczesne jak na swoje lata wyposażenie. Ale wypadałoby zadać sobie jeszcze jedno pytanie. Dla kogo jest amerykański full size S U V? Na pewno nie dla kogoś, komu przeszkadzają wąskie uliczki w polskich miastach bądź niewystarczająco duże miejsca parkingowe. Ale jeżeli cenimy sobie bezpieczeństwo, prostotę konstrukcji, niezawodność względną i, co najważniejsze, bardzo, bardzo duży komfort, nie zważając jednocześnie na to, że gdzieniegdzie może być troszeczkę twardego plastiku, to właśnie wtedy możemy pokusić się o zakup takiego auta. A kiedy właściciela sąsiedzi pytają, po co ci taki duży samochód? Odpowiedź jest prosta, bo mogę. A co wy myślicie na temat takich dużych, pełnowymiarowych amerykańskich S U V-ów? Podzielcie się tym w komentarzach i nie zapomnijcie zostawić kciuk w górę, jeżeli ten test się Wam podobał, i subskrybować kanał Zachara. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i do zobaczenia.